Holenderska dominacja w zakończonych na warszawskich Stegnach Mistrzostwach Świata Juniorów w łyżwiarstwie szybkim. Reprezentanci tego kraju zdobyli 7 złotych i srebrnych medali oraz 3 brązowe. W niedzielę blisko podium były nasze juniorki, które w biegu drużynowym zajęły czwarte miejsce. Polki wystartowały w składzie Aleksandra Kapruziak, Karolina Bosiek i Karolina Gąsecka. Złoty medal wywalczyły Holenderki.
Troszeczkę zabrakło tutaj do medalu, byłyśmy czwarte razem z koleżankami, ale no, tutaj przypłaciłyśmy moją pierwszą rundę, która była zdecydowanie za szybka, mogłyśmy zacząć troszeczkę wolniej.
Pecha miała nasza męska drużyna, która z powodu upadku zawodnika nie ukończyła wyścigu. Wygrali także Holendrzy. Mistrzostwa Świata Juniorów były drugą w ciągu tygodnia w stolicy ważną imprezą dla polskich panczenistów.
Pomogła nam pogoda. Było to święto łyżwiarstwa, jakiego dotąd w Polsce nie było. Obok tego, że tydzień po tygodniu odbyły się wielkie imprezy, finał Pucharu Świata i Mistrzostwa Świata, to przez półtora tygodnia przebywali w Warszawie, trenowali na tym torze najlepsi juniorzy z całego świata.
Za 2 lata w Warszawie odbędą się Mistrzostwa Europy Seniorów. Miejmy nadzieję, że już pod dachem.